No Grażynka, uprałaś mi te skarpety? A dobra, cicho, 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 powiedzmy. Mama. Siema, tu <clears throat> Janusz. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i dzisiaj będzie 10 faktów o mnie. Chyba więcej, ale to zapomniałem, czy to mam zrobić wstęp, czy co. Jestem po prostu pijany. Dobra, do widzenia.
Cześć, to znowu ja, Podróba. No i dzisiaj powiem wam dużo faktów o tym panie. A przecież subskrybuj macie na jego nosku.
Stawcie go.
A łapkę w same w zasadzie on już sam nauczył się robić. No i przechodzimy do oglądania. Pierwszym faktem jest to. Lubi mieć podróby różnych marek tych i poza tym kradnie mi, jeszcze nie umie ich założyć. Więc to jest pierwszy fakt.
Więc zaraz widzimy się w drugim.
A drugi fakt o Januszu jest taki. Zawsze jak mam jakiegoś innego pluszaka, który jest dziewczyną, to próbuję do niej zarwać, a potem wychodzi na debila i kładzie się bez pijany. Trzeci fakt jest taki fakt, że jak kiedyś bawiłem się w fryzjera i w modelistę, to zrobiłem mu taką fryzurę i powiedział pierwsze, że jest brzydka, a wyrwał Grażynkę sobie przez tą fryzurę. A teraz jest mi wdzięczny. A niby brzydka fryzura. Przechodzimy do czwartego faktu. Czwarty fakt jest taki, że nigdy nie wiem, jak mu zdejmować zegarek. Przechodzimy do piątego faktu. Dobra. Kolejny fakt jest taki, że Janusz to jest pluszak, ale też jest zwierzę. To jest małpa, co nie? Więc jakby pasuje teraz do naszego kamerzysty, który jest za kamerą. Dobra, przechodzimy do kolejnego faktu. No, a kolejny fakt, już się pogubiłem w faktach, jest taki, że jest też inny Janusz, który ma białe łapki, ma białe nogi tu, ale nos ma też taki. Więc trochę upośledzenie, co nie? Dobra, kolejny fakt. Dobra, kolejny fakt jest taki, że Janusz tylko po to chce mieć Grażynkę, żeby wiadomo co robić. A już chyba kolejnym faktem jest jedna rzecz. Januszek nie umie się wspinać tak jak małpa, bo na kolonii spadł mi z balkonu. Dobra, teraz krótkie cięcie i kolejny fakt.
Kolejny fakt, przedostatni jest taki, że kiedyś było tak. Janusz, jak każdy chyba wie, jak Janusze są małe, lubił pić monsterki, co nie? Jego ulubionym monsterkiem był biały i różowy. No a teraz jego piwem jest ulubione jakie? Perła, a perły są białe. Jak monsterki. Białe. Dobra, kolejny fakt, cięcie. A kolejnym faktem jest to, niektórzy lubią jazdę konną, co nie? A Janusz lubi jazdę pimpkową. Dobra, teraz będzie mała historyjka. Cześć, jestem Bobo. Jestem żółty, a Janusz jest szary. Ale skoro Janusz jest podobno moim bratem, a ja nie jestem pijakiem, to czego on jest pijakiem? Dobra.
Czekaj.